Jestem Felicjan Pilarski. Jestem urodzony tam, gdzie teraz mieszkam. I miałem pewno, ja nie pamiętam, pół roku czy 8 miesięcy wyjechał ojciec, bo dostał osadnictwo na Wołyniu. Królewszczyzna. 21 hektar lasu korczunek. Taką ziemlankę zrobili i wyspali. Tak mi mama opowiadała, bo tego nie pamiętam. I proszę pana, dorosłem i tam szkołę we Włodzimierzu kończyłem. I w 1939 roku 1 kwietnia poszedłem do szkoły podoficerskiej małoletniej do Konina. Już w 1939 roku byłem żołnierzem. Wojna w 1939, ja już drużyny miałem. Pod Bydgoszczą, miejscowość Brzeziny, już zostałem ranny. Leżałem w szpitalu Świętej Jadwigi na Pradze. Warszawa się zdała bez boju. Niemcy, dostałem Ausweis. Nie byłem w mundurze, byłem już w łachach cywilnych. Nie wiedzieli, że jestem żołnierzem. I dostałem przepustkę wracać do domu. W nocy, dzień z Niemcami jechałem, w nocy różnie było. I na Wołyń dojechałem pierw, jak Niemcy weszli. Widzi pan. Ojciec miał warsztat kuźnię, bo był kowal. W ogóle rodzina Pilarskich to same kowale. I proszę pana, weszli ruskie 17 września, co od tyłu ten nóż wsadzili. Proszę pana. I ojcu warsztat upaństwowili. Taki kombinat zrobili. Żyd zawiaduszczy został, a ojciec zwykłym robotnikiem. A ja wróciłem do tego i też w tym warsztacie robiłem. I już nie mogłem to przejść. I znowu poszedłem do lasu. I w lesie cały czas już ten czas spotkałem w oddziale Lecha. Okręg Osnowa na Bielinie. Jak leciały niemieckie samoloty, to był już Wielkanoc. Zostałem ranny. Brat mój przy CKM-ie mi taśmę podawał i dostał kulę tu, tu mu kręgosłup przestrzeliło. Ja z nim uciekałem, dostał w nogę i ta kula w nodze została. Proszę pana.
I jakoś to wszystko, a ja też ten czas ranny zostałem. O, widzi pan, to ucho przestrzelone, patrz pan, o ten sam przez głowę. I leżałem i ten czas Madziary napadły na las, na szpital. To 27. dywizja była. I w ten czas już, a w międzyczasie wszystko, bo to front się zbliżał, przez te tory, co tam przechodziły na Prypeci. Rozumiał mnie pan takie, na te tory. Ja już nie poszedłem na tory, bo no, leżałem. W ten czas już inny, ja tak już skończyła się moja wojenna tułaczka w ten czas. Proszę pana, wróciłem z powrotem do Włodzimierza. W Włodzimierzu zachorowałem na tyfus, ani jednego włoska na głowie nie miałem, wszystko mi wyleżało. Taka babcia była, która mi bimbrem wyleczyła. Czyli ona taka akuszerka była prywatna, wie pan, nie? Jak to kiedyś było. A front już się zbliżał, zbliżał się front. I z Włodzimierza, proszę pana, a wiedziałem, że moi rodzice są tu, ale gdzie te w tej chwili są, nie wiedziałem. A oni przyjechali przez Bug jakoś przyjechali koniem i byli w Nieledwiu, miejscowość Nieledew, u niejakiego Czopa, operuję nazwiskami, to są faktyczne dowody rzeczowe. Ja wyszedłem tam i wróciłem, to był miesiąc czerwiec, już 44 przed manifestem lipcowym. Proszę pana, ja miałem obsypało, 46 wrzodów miałem. Na ręce, na nodze, wszędzie. I leżałem skryty. Tam mnie obsypało. No i czerwiec, lipiec, manifest lipcowy, to już Chełm inne. I w ten czas co ta amnestia była, o to, co tu złożyli broń. I ja się też oddałem i poszedłem do wojska. I wcielony zostałem do pierwszego korpusu pancernego w Chełmie. I przeszedłem te w okrążeniu Bautzen, Bunzlau, Königswartha, Neustadt, aż do Drezna doszedłem. Dlatego się nazywa mój korpus pierwszy Drezdeński Korpus Pancerny. I tu zostałem, o widzi pan, do stopnia tego awansowany. I skończyła się moja służba, wróciłem do domu, ożeniłem się i prowadzę gospodarstwo. Dopiero teraz się ujawniłem, że byłem w 27. Dywizji. Wróciłem, tu mieszkam no kijem będę rzucił, nad rzeką Widawką, 10-12 kilometrów. Tam kupiłem taką budkę i sam jeden mieszkam, żona mi zmarła. Nie mam nikogo, sam jeden mieszkam. Taki żywot jest starego Wiarusa, a pseudonim mój jest Wiarus.